Firma SWAG zaleca, by wszelkie prace diagnostyczne, obsługa i naprawy były prowadzone wyłącznie przez w pełni przeszkolonych mechaników samochodowych. W trakcie eksploatacji układ zawieszenia pojazdu wykonuje miliony ruchów. Musi niezawodnie działać na nawierzchniach drogi o różnym stanie, a jego elementy narażone są na stałe zużycie. Zawieszenie pojazdu składa się z wielu połączeń ruchomych, tulei różnego rodzaju oraz sworzni kulistych, które współpracując ze sobą zapewniają kierowcy i pasażerom odpowiedni poziom komfortu jazdy i bezpieczeństwa w różnych warunkach jazdy oraz przy każdym obciążeniu. Poza tym zawieszenie izoluje nadwozie samochodu od hałasu, wibracji i wszelkich wstrząsów powstających podczas jazdy po różnych nawierzchniach. Wraz z czasem dochodzi do zużycia zawieszenia lub uszkodzenia jego elementów, co przekłada się na utratę sprawności działania. Objawy tego są słyszalne lub odczuwalne. Częste stuki, skrzypienie lub niepewne prowadzenie to najbardziej powszechne objawy. Zużyte lub uszkodzone zawieszenie pogarsza kontakt kół z nawierzchnią, co z kolei negatywnie wpływa na skuteczność hamowania. Podczas naprawy układu zawieszenia samochodu największe wyzwanie stanowi odkręcenie śrub i mocowań demontowanych elementów. Fabryczne śruby korodują lub ulegają osłabieniu i ich poluzowanie często wymaga zastosowania dodatkowych środków. Metody są różne i może to być zastosowanie preparatu penetrującego, podgrzewanie, a nawet odcięcie. Tym samym oryginalne śruby nie nadają się do ponownego użycia. Podczas napraw zawieszenia często pomija się ten fakt i wtedy zachodzi konieczność dokupienia śrub o odpowiedniej wytrzymałości. Podczas obsługi zawieszenia pojazdu podstawowe znaczenie ma zastosowanie wysokiej jakości części i elementów mocujących, które zapewnią bezpieczną i profesjonalną naprawę. Firma SWAG oferuje wiele zestawów naprawczych zawieszenia, obejmujących wszystkie potrzebne elementy oraz odpowiednio dobrane nowe śruby mocujące. Śruby mają bardzo ważne znaczenie. W celu zabezpieczenia elementów mających wpływ na bezpieczeństwo charakteryzują się wysoką wytrzymałością na rozciąganie oraz doskonałą siłą docisku. Pokryte są powłoką antykorozyjną, która zapewnia wysoką trwałość. Ponadto śruby posiadają gwinty prowadzące ułatwiające montaż, a powierzchnia samych gwintów została poddana obróbce zabezpieczającej przed odkręcaniem w trakcie eksploatacji pojazdu. Tuleje tylnego wahacza prowadzącego ulegają zużyciu. Jest to powszechnie występująca usterka, prowadząca do utraty geometrii zawieszenia.
Są one wymienne, ale do poprawnego demontażu wymagane jest zastosowanie odpowiedniego przyrządu. Przed montażem nowej tulei należy starannie wyczyścić wahacz. Nowe tuleje muszą zostać zamontowane we właściwej pozycji, co pozwala na właściwe działanie zawieszenia. Oznaczenia na wahaczu i tulei ułatwiają poprawny montaż. Nową tuleję należy wcisnąć w odpowiednie położenie przy użyciu specjalnego przyrządu. Po właściwym dokręceniu tulei należy zamontować wahacz prowadzący oraz wszystkie elementy mocujące. Nowe śruby należy dokręcić momentem zalecanym przez producenta pojazdu. Dokręcanie połączeń śrubowych musi zostać wykonane w neutralnym położeniu zawieszenia. Po zamontowaniu wszystkich części należy opuścić pojazd na podłoże i dokręcić śruby mocujące kół. Na końcu należy przeprowadzić jazdę próbną, która pozwoli sprawdzić, czy zawieszenie pojazdu działa poprawnie. Niniejszy film wideo ma na celu wyłącznie przekazanie ogólnych informacji. Przed rozpoczęciem jakichkolwiek napraw pojazdu należy zapoznać się z zaleceniami zawartymi w instrukcji producenta. SWAG nie ponosi żadnej odpowiedzialności za bezpośrednie, przypadkowe, dodatkowe lub wtórne uszkodzenia wynikające z wykorzystania informacji przedstawionych w tym filmie wideo.